Dziś mam przyjemność gościć w naszym studiu Amandę Buczną, architektkę, właścicielkę startupu i beneficjentkę Fundacji Rozwoju Przedsiębiorczości Twój StartUp. Witaj, Amanda.
Cześć, dzięki za zaproszenie.
Dziękujemy Ci serdecznie. Ponieważ w naszych podcastach głównie skupiamy się na artystach w świecie biznesu, myślę, że warto zapytać o Twój zawód właśnie od tej strony. Dlaczego i skąd zamiłowanie do architektury? Skąd pomysł też na startup w tej właśnie branży?
Mhm. Generalnie takie zainteresowanie architekturą u mnie zaczęło się dość wcześnie i w ogóle takim urządzaniem, aczkolwiek najpierw poszłam w trochę większą skalę, ponieważ właśnie w architekturę i urbanistykę. I dopiero gdzieś tam na studiach, dość przypadkowo, kiedy miałam po prostu możliwość przeprowadzenia takiego pierwszego projektu wnętrz, uznałam, że to wszystko, co ciągnęło mnie do architektury, czyli takie szukanie ładu przestrzennego, takie pomaganie, żeby ta przestrzeń wokół ludzi rzeczywiście ułatwiała takie codzienne życie, to tak naprawdę w dużo mniejszej skali, ale też jakby w takiej bardziej, jakby to powiedzieć, z takim większym impaktem, tutaj <laughs> przepraszam za taki Polish English, ale czasem mi słów brakuje. Można to znaleźć właśnie w projektowaniu wnętrz, no bo tak naprawdę, tak jak sobie to kiedyś wymyśliłam, czy właśnie pomyślałam o tym w ten sposób, że naprawdę w pięknie zaprojektowanym budynku może źle się żyć, jeśli te wnętrza są źle zaprojektowane, a w dobrze zaprojektowanym wnętrzu może się naprawdę <laughs> super żyć, nawet jeśli sam budynek, powiedzmy, nie jest idealny, tak? I dlatego gdzieś tam właśnie do tych wnętrz zaczęło mnie bardziej ciągnąć. No i też właśnie jeszcze w trakcie studiów, tak naprawdę kończąc gdzieś tam właśnie pracę inżynierską, już działałam właśnie już bardziej na rynku wnętrzarskim. I jeśli chodzi właśnie o pomysł taki na startup, to szczerze mówiąc, to jest takie moje drugie podejście biznesowe. Myślę też, że właśnie ten podcast jest super taką szansą dla osób, które gdzieś tam na takim rynku artystycznym się poruszają, ponieważ ja na przykład zrobiłam taki duży błąd, właśnie myśląc o tym zawodzie jako o czymś takim bardzo kreatywnym, takim fajnym, atrakcyjnym, że gdzieś zabrakło właśnie <laughs> tego podejścia biznesowego i ta moja pierwsza próba rzucenia się na głęboką wodę, właśnie działalność gospodarcza i to wszystko troszkę mnie przytłoczyło i rzeczywiście dopiero potem, jak sobie przemyślałam te wszystkie błędy i to, że właśnie za bardzo, za bardzo myślałam o projektowaniu, nie wiem, <laughs> logo, wizytówek i wszystkim kreatywnym, a mniej trochę o tym podejściu biznesowym, to dopiero właśnie za tym drugim razem, czyli to, co dzieje się teraz, stwierdziłam, że okej, nie szarżuję, tak, skupiam się rzeczywiście na strefie kreatywnej, ale też jakby ta strona biznesowa, dobrze jest <laughs> mieć w tym właśnie jakąś pomoc, stąd gdzieś tam zwrócenie się właśnie w stronę startupu.
Nie można Ci odmówić tego, że jesteś artystką mimo wszystko, że tutaj nie jesteś głową w chmurach i dbasz o własny biznes oczywiście, ale też jest to zawód artystyczny i uważam wymagający emocjonalnego zaangażowania, bo jednak zostawiasz w każdej z tej przestrzeni, którą zaprojektujesz, wraz z tym pomysłem kawałek siebie. I tutaj pytanie, jak wygląda taki proces? Czym kierujesz się projektując?
To, co jest dla mnie najważniejsze i właśnie może takie trochę, może nie intuicyjne czasem, bo właśnie tak się mówi, że okej, że to dzieło, tak, czy to projekt wnętrza, czy to jakiś obraz, cokolwiek właśnie, co wychodzi powiedzmy z nas, no to właśnie jest ta cząstka nas, że rzeczywiście tworzymy coś właśnie od siebie, ale we wnętrzach jest to takie podchwytliwe, żeby za bardzo nie pójść w tą stronę, bo mimo wszystko tworzymy to dla kogoś. Ktoś będzie mieszkał w tym wnętrzu, ktoś będzie go używał. Jakby my, okej, zostawiamy kogoś z pięknie tutaj ustawionymi meblami, z zaprojektowanym układem funkcjonalnym, nie wiem, ze zrobioną elektryką i to może mieć właśnie tą stronę artystyczną, ale z drugiej strony nie można w tym za bardzo popłynąć, bo jednak właśnie to jest dla kogoś. Czyli u mnie taką pierwszą zasadą i to, na czym się najbardziej skupiam, to są potrzeby. Potrzeby klienta, potrzeby przyszłego tutaj <laughs> mieszkańca danego wnętrza, danej przestrzeni. I dopiero jeśli te potrzeby są spełnione, to można mówić o jakiejś takiej naprawdę kreacji artystycznej i jeśli rzeczywiście to się połączy, no to możemy mówić o super udanym projekcie wnętrza. Ale no właśnie tak jak mówię, ta podchwytliwość polega na tym, żeby ta kreacja i żeby to takie poczucie, że wow, tworzę coś fajnego, chcę dać coś od siebie, nie przyćmiło właśnie tej sfery funkcjonalnej i tego, dla kogo właśnie to tworzymy.
Czyli też tutaj poza tą, że tak powiem, częścią kreatywną musisz bardzo się liczyć z tym, że to jest wnętrze dla kogoś, prawda?
Tak.
Jednak to jest punktem numer 1 tutaj. A kiedy jest taki moment Twoim zdaniem, że warto skorzystać z pomocy architekta zamiast próbować robić wszystko samemu?
To ja właśnie mam do tego taką metaforę, <laughs> powiedzmy, która myślę, że jest dość udana. To jest trochę tak, że jeśli na przykład chcemy się udać, nie wiem, na wycieczkę do Rzymu, powiedzmy, i możemy rzeczywiście wszystko zrobić samemu, możemy zaplanować sami loty, sami poszukać zabytków, sami poszukać restauracji, generalnie przygotować się do tego zupełnie samodzielnie. I ta podróż może być super udana, naprawdę może być <laughs> wszystko idealnie, ale możemy też skorzystać z pomocy czy biura, czy przewodnika na przykład, tak, który już zna te miejsca, zna te ścieżki, jakby dużo szybciej pokaże nam to, co rzeczywiście jest warte zobaczenia.
I nawet jeśli chcemy to zrobić jakby z czyjąś pomocą, no to też mamy różne, że tak powiem, fazy, tak? Czyli może to być przewodnik papierowy, może to być przewodnik audio, a może to być po prostu osoba, która za rękę <laughs> nas prowadzi po tym mieście. I tak samo trochę jest z architektem, czyli możemy remont przeprowadzić w całości samodzielnie, możemy wszystko jakby zrobić sami, zaplanować, zaprojektować, kupić, tak? I wiele osób to robi i ja też jakby częścią mojej działalności jest po prostu uczenie, jak można to zrobić samodzielnie, bo <laughs> absolutnie nie uważam, że tylko i wyłącznie za pomocą architekta możemy stworzyć fajne, fajne wnętrze, ale jeśli czujemy, że na przykład nie mamy tyle czasu, albo na przykład boimy się, że coś nam trochę ucieknie, tak, że nie siedzimy w tym na co dzień, więc nie znamy wszystkich rozwiązań, nie przychodzi nam to tak łatwo, albo mamy gdzieś tam w głowie pewne pomysły, ale nie wiemy, jak to połączyć i to właśnie <laughs> bardzo często słyszę od klientów. Niby wiemy, ale nie wiemy, nie umiemy jakby przełożyć tego rzeczywiście na przestrzeń, za dużo jest tych pomysłów, teraz wszędzie w internecie widać różne inspiracje, różne realizacje, nie wiemy, jak to przełożyć na nasze mieszkanie. No to rzeczywiście wtedy warto zwrócić się o pomoc. I to tak samo jak z tym przewodnikiem, tak? Czy książka, czy audio, czy osoba, <laughs> tak samo powiedzmy różne pakiety, różna skala tej pomocy może być właśnie u architekta wnętrz, bo możemy umówić się tylko na konsultację, bo na przykład kupujemy mieszkanie i nie wiemy, które z nich tak naprawdę ma największy potencjał, a przy takiej inwestycji no warto <laughs> powiedzmy po prostu kogoś spytać. Albo potrzebujemy tylko układu funkcjonalnego, powiedzmy materiałami zajmiemy się sami, ale gdzieś tam ta początkowa faza jest po prostu nam potrzebna, albo w ogóle nie chcemy się tym zajmować, nie mamy czasu, chcemy, żeby ktoś po prostu przejął większość odpowiedzialności, no to wtedy możemy się zdecydować nawet na taką usługę z nadzorem inwestorskim, nawet nie autorskim, tylko wręcz, że ktoś po prostu robi za nas właściwie wszystko. Chociaż oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że jakaś część decyzji też trochę zajmuje, więc jakby wypisanie się zupełnie z projektu <laughs> raczej nie wchodzi w grę, ale jest to na pewno duża oszczędność czasu. No i dlatego właśnie myślę, że zależnie od tego, jakiej pomocy potrzebujemy, czy właśnie lubimy tą samodzielność, tą satysfakcję z tego, że stworzyliśmy coś zupełnie sami, czy raczej <laughs> lubimy, żeby ktoś nas pokierował, mimo tego nawet, że jakiś tam nasz wkład właśnie w ten projekt też zawsze będzie, no to wtedy można pomyśleć właśnie o takiej usłudze.
I przychodzi do Ciebie klient, czasami z gotowym pomysłem w głowie, czasami bez pomysłu, licząc, że go zainspirujesz, dasz dobrą radę. Jak wygląda krok po kroku taka współpraca, zakładając, że przychodzi właśnie do Ciebie osoba, Nie wie totalnie, na co się zdecydować. Co Ty proponujesz od siebie?
Pierwszym krokiem to oczywiście jest takie dobranie usługi, tak? Czyli w ogóle zapytanie, dobrze, co jest tą największą zagwozdką? Jaki zakres usługi będzie tutaj przydatny? No i rzeczywiście od tego <laughs> zaczynamy, powiedzmy, jakieś takie wstępne rozmowy. Jeśli to jest już ustalone, jeśli klient zdecyduje się właśnie na jakiś tam konkretny zakres, zaczynamy tą współpracę. To pierwsze, co robię, i to <laughs> jakby nie ma od tego ucieczki, ale też klienci nigdy, że tak powiem, się nie uchylają od tego punktu. Myślę, że jest jednym z najważniejszych. To jest wypełnienie tak zwanego audytu potrzeb. To jest coś, co ja tak po prostu nazywam. Czyli to jest taki dość długi, <laughs> dość długi formularz z pytaniami. Nie tylko właśnie o jakieś tam kwestie estetyczne czy ulubione inspiracje, ale o wszystko, o to, czy w szufladach mają być uchwyty, czy nie, ile gniazdek powinno być nad blatem, jakie rozwiązania się sprawdzały, czy w mieszkaniu, czy w innych mieszkaniach, jakie rozwiązania się nie sprawdzały, a może były takie, które wydają się atrakcyjne, ale ktoś ich nie testował. Wtedy też to jest dla mnie sygnał, że może na przykład nie będzie to dobry pomysł, bo ktoś po prostu myśli, że to będzie okej, ale z innych pytań, z innych odpowiedzi wychodzi, że może niekoniecznie. To są pytania o hobby, o jakieś pasje, o styl życia, tak? Wszystko <laughs> oczywiście to nie jest jakby jakiś taki wywiad po prostu o całym życiu, ale gdzieś tam pytania, które mogą pomóc właśnie w tym projekcie wnętrza, nawet o jakieś tam, nie wiem, wartości, tak? Ochrona środowiska czy cokolwiek. Wtedy ja wiem, że może muszę użyć bardziej naturalnych materiałów, może muszę większą uwagę poświęcić temu, żeby na przykład, nie wiem, była odpowiednio <laughs> rozwiązana segregacja, nawet bardziej niż powiedzmy jest to wymagane, tak? Różne tego typu rzeczy. Oczywiście jest też ważny taki element, czyli jedno to jest potrzeby, jakieś właśnie tam pomysły i tak dalej. Drugie to jest to, co da się zrealizować, czyli oczywiście pytania o budżet, to jakieś takie rzeczy też są bardzo ważne, nie można ich pominąć. I później przychodzi już do inwentaryzacji, jeśli oczywiście jest w pakiecie. Czasem ta kolejność się odwraca, bo czasem też okazuje się, że na przykład formularz zajmuje trochę więcej, ja w tym czasie mierzę, ktoś jeszcze właśnie odpowiada na pytania. Później podsumowujemy to wszystko. Ja na podstawie tego, jak wygląda mieszkanie, jakie są odpowiedzi, jeszcze raz pytam, doprecyzowuję, dopytuję, czy na pewno to rozwiązanie jest okej. Od razu zwracam uwagę, jeśli coś nie da się, że tak powiem, zaprojektować albo, nie wiem, nie mieści się w budżecie, tak żeby ktoś też nie był zaskoczony, że halo, tutaj przecież taka była odpowiedź, dlaczego nie ma tego na projekcie, więc jakby ta współpraca jest dość ścisła i klient nigdy nie pozostaje jakby taki w niepewności, co tam się z tym projektem wydarzy. I potem przechodzi już ta część na projekt, powiedzmy tak, nazwijmy to koncepcyjny, czyli taki, który nie zawiera jeszcze takiej ścisłej dokumentacji technicznej wszystkich najbardziej szczegółowych wymiarów, ale daje taki ogólny obraz, jak będzie ta przestrzeń się rozkładać, jakich użyjemy materiałów, jakie rozwiązania. Powstaje wstępny kosztorys i kiedy ta część jest zaakceptowana, kiedy już mamy wybrany taki właśnie ten ogólny obraz wnętrza, wtedy już przychodzi do tego doszczegółowiania, tak, czyli już rysunki dla ekipy wykonawczej, wszystkie technikalia. To jest już ten taki końcowy etap, kiedy właściwie klient już nie musi w tym uczestniczyć, tylko to ja powiedzmy tłumaczę, tak to nazwijmy, tłumaczę te wizualizacje, te pomysły i to wszystko na taki język techniczny, na rysunki właśnie dla wykonawców. I jeśli klient nie decydował się właśnie na żadną formę nadzoru, to zazwyczaj tutaj kończy się nasza współpraca właśnie po wydaniu <laughs> tej dokumentacji. I później, jeśli jednak decydował się, no to jeszcze widzimy się na budowie, tak? Rozmawiam z ekipą, rozmawiam jeszcze z klientem, czasem też wspieram go w tym procesie właśnie zakupowym, jeśli to jest jakiś bardziej rozszerzony nadzór, więc tutaj różne rzeczy mogą się jeszcze później wydarzyć, ale taki najbardziej standardowy to jest właśnie ten z dokumentacją, kiedy już jakby po wydaniu <laughs> tej części już właśnie gdzieś tam kończymy współpracę, chociaż no właśnie w razie czego też zawsze <laughs> jestem pod telefonem, jeśli coś tam są jeszcze później jakieś pytania.
Jest to zdecydowanie bardziej zawiłe, niż sobie to w ogóle wyobrażałam. Nie chcę, żebym zabrzmiała jak na rozmowie kwalifikacyjnej, pytając, jak widzisz się za 5 lat, ale na pewno masz jakieś cele, marzenia, na które już w tym momencie pracujesz. Czy możesz nam je zdradzić?
Mhm. Ja generalnie mam takie powiedzmy podejście i takie też jakby taką strefę, w której się specjalizuję, to są właśnie małe wnętrza. I to ma jakby kilka odgałęzień takich, jeśli chodzi o to, co chciałabym robić w przyszłości. Czyli jakby za 5 lat myślałam o tym, żeby rzeczywiście albo współpracować właśnie już na jakąś większą skalę, może właśnie z jakimiś deweloperami, tak żeby gdzieś tam te mniejsze metraże, i tutaj nie mówię absolutnie o żadnej patodeweloperce, czyli 13-metrowe apartamenty, a po prostu mniejsze metraże, które są trochę cięższe do zagospodarowania, tak żeby jakby już z góry jakby móc pomóc osobom, które gdzieś tam chcą kupić takie mieszkania, żeby czy mogły już kupić gotowy projekt, czy zobaczyć, jak to można zaaranżować, czy w ogóle jakby konsultować to, jak to po prostu jest projektowane, bo szczerze mówiąc, no właśnie bardzo często da się wyciągnąć dużo więcej z tych przestrzeni, niż jest to rozwiązywane na początku.
<laughs> Tak, tak.
To jest jakiś taki pomysł, może nie abstrakcyjny, ale gdzieś tam taki na dużo większą skalę.
Inna rzecz to jest po prostu pójście tym bardziej, powiedzmy, standardowym trybem i po prostu gdzieś tam rozwój biura, chociaż przyznam szczerze, że praca właśnie w takim niewielkim zespole, czy nawet w pojedynkę, czy w parę osób, bardzo mi się podoba i nie wiem, czy kiedykolwiek będę miała ambicje, żeby rozrastać tutaj się o jakieś wielkie zespoły, bo lubię właśnie pracę z klientem jeden do jednego, lubię mieć ten bezpośredni kontakt, a wiem, że po prostu w przypadku jakby dużej firmy, no to też się gdzieś to traci, tak, że jednak bardzo często już przychodzi bardziej ta kwestia, no właśnie prowadzenia biznesu, tak, a nie tego, że siada się rzeczywiście z tymi materiałami, z tymi rysunkami i pracuje się jeden do jednego.
Amanda, życzę Ci, żeby te wszystkie plany się spełniły, a ja dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.